Wszechmogący Boże, obdarz nas ustawiczną bojaźnią i miłością Twojego świętego imienia, albowiem nigdy nie odmawiasz opieki tym, których utwierdzasz w swojej miłości, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Usiądźmy. Będziemy czytać najpierw fragment z Księgi Zachariasza. Stary Testament oczywiście nie mógł wiedzieć, że Jezus Chrystus przyjdzie na ten świat, będzie ukrzyżowany, będzie przebity. A jednak Bóg poprzez Ducha Świętego natchnął za proroka Zachariasza i on rzeczywiście to nam chce przekazać. Co przekazać? Że mimo, że go przebodli, to w tym właśnie, w tej męce jest nasze uwolnienie z grzechów, czyli jest nasze odkupienie. I stąd ten, właśnie ten fragment jest czytany także i dzisiaj. Słuchajmy.
Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Tak mówi Pan. Na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalem wyleję ducha łaski przebłagania. Będą patrzeć na tego, którego przebili, i boleć będą nad nim, jak się boleje nad jedynakiem, i płakać będą nad nim, jak się płacze nad pierworodnym. W owym dniu będzie wielki płacz w Jeruzalem, podobny do płaczu w Hadad Rimon na równinie Megiddo. W owym dniu wytryśnie źródło dostępne dla domu Dawida i dla mieszkańców Jeruzalem na obmycie grzechu i zmazy. Oto Słowo Boże.
Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza.
Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza.
Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Ciebie,
Ciebie, mój Boże,
Pragnie moja dusza. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Ciebie,
Ciebie, mój Boże,
pragnie moja dusza. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Ciebie,
Ciebie, mój Boże,
pragnie moja dusza, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Ciebie,
Ciebie, mój Boże,
pragnie moja dusza.
Czytanie z listu świętego Jana Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, wszyscy przez wiarę jesteście synami Bożymi <clears throat> w Chrystusie Jezusie, bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Jeżeli zaś należycie do Chrystusa, to jesteście też potomstwem Abrahama, dziedzicami zgodnie z obietnicą. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mojego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie,
Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili, i dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
chwała Tobie, Chryste. Usiądźmy. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia zawiera bardzo ważne pytanie. Bardzo ważne pytanie i kiedy ktokolwiek chce rozmawiać z drugą osobą na temat religii, wiary, to musi sobie tę Ewangelię bardzo mocno zapamiętać. A dlaczego? Otóż dlatego, że ono zawiera to pytanie, które jest najistotniejsze. Ja wiem, że wielu ludzi chciałoby przygarnąć na przykład ludzi do, do kościoła. I wielu ludzi właśnie ma taką myśl, że, że, żeby jak najwięcej ludzi przychodziło na mszę świętą, żeby wszyscy ochrzcili dzieci, wszystkie dzieci były do pierwszej komunii i tak dalej, i tak dalej. I wszyscy mamy taką myśl i to jest dobra myśl. Przy czym proszę pamiętać, że przeciąganie kogoś Do Kościoła przeciąganie albo przyciąganie to nie jest to, o co chodzi Panu Bogu. Dlaczego? Dlatego, że my nie mamy, przy, że tak powiem, kogoś zaciągnąć do ideologii chrześcijańskiej. Ja widzę, że coraz więcej, bardzo prosiłbym, żeby nikt już nie robił zdjęć. Dobrze? Usiądźcie sobie, jest liturgia słowa, proszę sobie usiąść, Pana też poprosimy, żeby sobie usiadł najlepiej, Pana też poprosimy. Bo nie chodzi o to, żeby kogoś przyciągnąć do ideologii chrześcijańskiej. Chodzi o to, żeby ktoś spotkał Jezusa. I dlatego też, jeżeli będziecie mieli taką chęć, zauważyliście, że ktoś mówi brzydkie rzeczy na temat Pana Jezusa i tak dalej, to zawsze zadajcie pierwsze, podstawowe, najważniejsze pytanie. Kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? Bo od tej odpowiedzi bardzo dużo zależy. Bo prosta sprawa. Jeżeli On jest, no, jest jednym z guru, który był na tym świecie. Proszę bardzo. Tylko to nie jest ten Jezus, o który nam chodzi. Absolutnie nie. Nam chodzi o to, że Jezus Chrystus, stając się człowiekiem, nie przestał być Bogiem. Mahomet żył, umarł, nie odkupił nikogo. Konfucjusz, inni guru tego świata, Budda i tak dalej. Natomiast Pan Jezus przyszedł po co? Przyszedł po to, aby mnie i ciebie wybawić od grzechu. A zatem zobaczcie, to pytanie, kim jest dla ciebie Jezus Chrystus, tak naprawdę powinno być takie. Czy uważasz, że istnieje grzech? Idźmy dalej. Czy uważasz, że sam sobie z tym grzechem poradzisz? Też bardzo proste. Ale wielu ludzi właśnie tu ma wielki kłopot. I proszę pamiętać, że jeżeli cokolwiek chcemy zrobić, jak się to mówi, pokazaniu tego, co jest w dobrej, dobrej nowinie, czyli w Ewangelii, to musimy właśnie o to, o tym, o to zapytać. Czy uważasz, że istnieje grzech? Wielu ludzi do dzisiaj absolutnie uważa, że wcale nie istnieje grzech. Ja nie mam żadnego grzechu. Przecież znacie ludzi, którzy po trzydzieści lat nie chodzą do, do spowiedzi i mówią, proszę księdza, ja nie mam żadnych grzechów właściwie. Tak, bo jeżeli człowiek nie ma grzechu, to uwaga, Chrystus jest niepotrzebny. Bo Pan Jezus przyszedł przede wszystkim po to, żeby nas uszczęśliwić przez to, że nam zgładzi nasze grzechy. Jeśli nie mam grzechu, to Pan Jezus nic nie może zrobić. Jest wielu ludzi, którzy dzisiaj żyją też tak i mówią, że ja nie mam grzechu. No to faktycznie, to tobie Jezus jest niepotrzebny. Dlatego też zadawanie pytanie, kim jest dla ciebie Jezus? No jest kimś tam, który kiedyś może, może istniał.
Otóż pamiętajmy, że to Jezusowe dzisiaj pytanie, za kogo mnie uważacie? Pamiętam, że kiedyś jeden ksiądz na oazie zadał takie pytanie, bardzo proste wydawałoby się, i młodzieży, która była na, na rekolekcjach wakacyjnych, i zadał im pytanie, a wy za kogo uważacie Jezusa Chrystusa? I mówi, stop, nie odpowiadajcie, odpowiedzcie życiem. I dlatego też ja też skończę. Kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? Ale nie mów tego teraz. Tylko daj dowód na to, że wyjdziesz z tej świątyni i będzie wiadomo, że dla ciebie Jezus Chrystus jest jedynym Panem, Bogiem i Zbawicielem. Ale odpowiedz życiem, słowem, jak będzie potrzeba, to powiedz. A jeśli nie, to pokaż to swoim życiem. No i tu jest oczywiście zadanie do rodziców i chrzestnych. Nie sztuka jest powiedzieć, ochrzcić dziecko. Sztuka jest potem pokazać temu dziecku, że Jezus Chrystus jest naprawdę Bogiem i Zbawicielem. To jest wielka sztuka. I o to będę się modlił także, abyście wykorzystali ten wielki dar, który jest w waszym sercu. Wykorzystajcie go. Otrzymaliście dzieci, otrzymaliście dar od Pana Boga, otrzymacie także i łaskę nie tylko zrodzenia, ale także i wychowania. I zróbcie wszystko, aby to zrobić własnym przykładem. Mamy problem teraz bardzo wielki. Dzieci było sto siedemdziesiąt do pierwszej Komunii Świętej. Ilo, ilu, ile dzieci teraz nadal przychodzi na mszę świętą? Ile dzieci dalej przyjmuje Komunię Świętą? To są pytania, które są ważne, bo jak się czasami rozmawia z tymi rodzicami, którzy gdzieś tam opłotkami chodzą, mówią, proszę księdza, to on sobie sam wybierze. No gdzie dziecko wybierze? Gdzie dziecko wybierze coś trudniejszego, coś bardziej wymagającego? Dlatego też tym bardziej potrzeba kogoś, kto będzie bardzo, bardzo blisko i kto pokaże swoim życiem, że warto dla Jezusa żyć. A teraz powstańmy, będziemy się modlić.